766, rezerwat Wielistowskie Źródliska. Idę sobie od Godentowo w stronę Boże Pole Wielkie. Prawdopodobnie Godentowo. No to też była jakaś nazwa. Albo Boże Pole Wielkie to była jakaś nazwa niemiecka, Goden, coś tam, coś tam. Ktoś to przetłumaczył, tak? A Godentowo? No, spolszczone, żeby nie raziło ucha. I jest wąwóz, którego się idzie skarpą. Nie jest on może bardzo stromy, ta skarpa nie jest stroma, ale głębokość jego jest zdecydowanie słuszna. A na dnie właśnie coś takiego, potok, właściwie potoczek, strumyczek, maleńkie strumyczątko, które wypływa pewnie tam, ze źródlisk. I stąd nazwa rezerwatu. W rezerwacie olcha, w rezerwacie buków dużo. Sosna w mniejszości, a na drodze jak się idzie, jest sosna. I to takie sosny, które tutaj natrafiły pewnie na dosyć żyzne podłoże i niektóre z nich mają tą kołnierzykowatą formę. Nie taką spektakularną jak tam w Gostynińskim Parku Krajobrazowym, ale kilka z nich na pewno chciały być kołnierzykowatymi. Drugi brzeg wąwozu trochę niższy, z bukami, z modrzewiami. Hej, ślicznie jest. Idziemy dalej.